Świat balansuje na krawędzi nuklearnej zagłady. Sankcje osłabiają rosyjską gospodarkę, a wojny zastępcze trwają od Syrii po Ukrainę. Myśliwce NATO śledzą bombowce, okręty podwodne tropią się, a cyberataki są codzienne. Co mogłoby skłonić Stany Zjednoczone Ameryki i Rosję do bezpośredniej wojny i wywołać trzecią wojnę światową? W tym odcinku The Infographics Show pokazujemy, jak mogłoby dojść do kolejnej globalnej katastrofy. W sierpniu 2025 roku w pośpiechu zorganizowano szczyt na Alasce. Donald Trump i Władimir Putin spotkali się twarzą w twarz pod przykrywką dyplomacji, ale nie doszło do żadnego przełomu ani zawieszenia broni. Waszyngton określił spotkanie jako postęp, sugerując nawet gwarancję bezpieczeństwa dla Ukrainy. Na papierze brzmiało odważnie, w praktyce to tylko gra słów. Członkostwo w NATO wykluczono, Kijów pominięto, a Putin wymusił uznanie nowego status quo przez Stany Zjednoczone Ameryki. Putin z satysfakcją obserwuje sytuację. Odsuwając Ukrainę i zmuszając Waszyngton do reakcji, osłabił jedność NATO. Europa stoi sama. Przywódcy na kontynencie czuli się opuszczeni, a w Kremlu rosyjski plan wojenny stał się rzeczywistością. Emmanuel Macron w Paryżu jest wściekły na Moskwę i Waszyngton za zawieranie umów ponad głowami Europejczyków. W Warszawie reakcja jest jeszcze chłodniejsza. Polski wywiad informuje prezydenta w obecności przywódców Estonii, Łotwy, Litwy oraz państw skandynawskich. Wspomnienia Jałty, gdy mocarstwa decydowały o losie Europy Wschodniej bez jej zgody, znów powracają, bolesne i niezagojone. Dla Moskwy to pierwszy ruch w planie przygotowywanym od lat. Zespoły rozpoznawcze specnazu mapują każdy fragment terenu, każdą granię i wąwóz. Północno-koreańskie brygady artyleryjskie kalibrują wyrzutnie. Białoruskie jednostki zmechanizowane ćwiczą dzień i noc, czekając na rozkazy. To, co wygląda na papier, jest w rzeczywistości strefą śmierci. W ciągu kilku dni powstaje koalicja chętnych. Bruksela, Francja, Niemcy, Polska i kraje bałtyckie ogłaszają 15-tysięczne siły pokojowe do monitorowania spornego obszaru. Europa wkracza w szarą strefę po szczycie na Alasce, próbując odzyskać wiarygodność, lecz jednocześnie realizuje plan Putina. Zełenski, choć pominięty w porozumieniu, po cichu popiera je. Ignorując wyraźne sygnały z Waszyngtonu, europejska delegacja posuwa się naprzód na sporne terytorium. Francuskie czołgi Leclerc wjeżdżają w błotniste pola, przestarzałe niemieckie transportery opancerzone Fuchs suną przez teren, a polscy saperzy stawiają prefabrykowane wieże strażnicze. W ciągu kilku tygodni nastroje się zmieniają, jakby powrócił klimat zimnowojennego Berlina. Wśród nich jest dyskretna ekspansja amerykańskich zespołów wywiadowczych pod Warszawą, będąca ukrytą zapadką gotową do użycia.
W Langley i sali sytuacyjnej analizują zdjęcia satelitarne, nagrania z dronów i przechwycone rozmowy. Czego nie widzą i czego nikt jeszcze nie pojmuje, to fakt, że rozmieszczenia i koncentracje wojsk na Ukrainie i wokół niej są wszystkim, tylko nie rutyną. To przypomina rok 2022, gdy Rosja przez miesiące po cichu gromadziła armię cieni na tyłach. Ponad 100 tysięcy żołnierzy z Korei Północnej i Białorusi ćwiczyło na poligonach w Smoleńsku, Briańsku i lasach zachodniej Rosji. Oficjalnie to wspólne ćwiczenia gotowości i szkolenie do walki zimowej. Nieoficjalnie są to rezerwy, których Putin nie użył na froncie Ukrainy. Wypoczęci i zaopatrzeni są kluczowym elementem planu stworzonego jeszcze przed genewskim uściskiem dłoni w 2021 roku między Putinem a prezydentem Joe Bidenem. W Pjongjangu Kim Jong-un obserwuje to z dużą uwagą. To czas, by przetestować siłę swojej armii przeciw NATO, z dala od Półwyspu Koreańskiego, lecz pod ochroną Rosji. W ciągu roku wysłał na front na Ukrainie więźniów politycznych, ochotników i osoby niepasujące do kultury. Jego generałowie otwarcie mówią o obalaniu zachodnich mitów i dowodzeniu narodowej siły na arenie międzynarodowej. Na Białorusi Aleksandr Łukaszenka nie potrzebuje przekonywania. Jego prezydentura przetrwała tylko dzięki patronatowi Moskwy. Jego armia jest słabo lojalna, lecz pod rosyjskim dowództwem może stać się bronią. Trzech mężczyzn zawiera porozumienie za zamkniętymi drzwiami. Misja jest śmiała. Kryzys, którego NATO nie może zignorować, prowokując Amerykę do bezpośredniego starcia. Rosjanie sądzą, że poznali podręcznik Zachodu i odkryli, gdzie Waszyngton przekracza możliwości. Pole bitwy milknie. Pokój to tylko przynęta. O 4:17 rano wzdłuż strefy zdemilitaryzowanej niska mgła osiada na lufach karabinów, a ciężkie chmury oślepiają optykę dronów. Rosyjskie kanały dowodzenia aktywują się. W ciągu 10 minut trzy odizolowane europejskie bazy sił pokojowych zostają precyzyjnie trafione. Pierwszy atak nadchodzi ze wschodu. Artyleria Korei Północnej wystrzeliwuje termobaryczne salwy, zamieniając koszary francuskich spadochroniarzy w ogniste kule pochłaniające tlen. Wkrótce chemiczne pociski trafiają w parki maszynowe i stanowiska łączności przy niemieckich pozycjach zmechanizowanych, dusząc i oślepiając obecnych. Operatorzy specnazu przełamują perymetr polskich sił specjalnych podczas ostrzału, eliminując ocalałych, zanim znikną we mgle. O świcie trzy posterunki milczą. Nagranie pojawia się w internecie przed pierwszymi zachodnimi odprawami. Dla laików to tylko chaotyczne nagrania z kamer i dronów, lecz dla zachodnich analityków wywiadu rzeź jest oczywista. Spalone transportery opancerzone i ciała w błocie, rosyjski głos śmieje się wśród strzałów. Liczba ofiar śmiertelnych wynosi 800 i będzie tylko rosła. Paryż płonie ze wściekłości.
Berlin odwołuje się do swojego wewnętrznego Franklin Delano Roosevelt, nazywając to dniem hańby i natychmiast wypowiada wojnę Rosji, szokując świat. Warszawa wznieca gniew, zapowiadając mobilizację. Berlin powołuje się na artykuł 5 NATO, ale w Waszyngtonie wszystko staje w miejscu. Sojusz się rozpada, podczas gdy urzędnicy w Moskwie gratulują sobie nawzajem, zadowoleni z dotychczasowego przebiegu wydarzeń, a potem następuje uderzenie. Operatorzy satelitów początkowo myślą, że te sygnały to usterka. Są za duże i za szybkie, by były prawdziwe. Prawda po latach trafia na ekrany wywiadu w Europie. Z rosyjskich stref koncentracyjnych wychodzi coś bezprecedensowego. Z sił w Briańsku i Homlu całe dywizje północno-koreańskich i białoruskich żołnierzy, dowodzone przez rosyjskich generałów, kierują się na front. To nie wyczerpani poborowi z ukraińskich okopów. Są wyszkoleni i dobrze wyposażeni. Północno-koreańskie brygady artyleryjskie wyjeżdżają z nowymi, wieloprowadnicowymi systemami rakietowymi. Rosyjskie bataliony pancerne używają zmodernizowanych T-72 i BTR-82 z magazynów, by realizować plany Putina. Wypełniają luki po zniszczonych siłach pokojowych. Europejskie jednostki szybko się rozpadają, a mosty nad Bugiem przejmują Rosjanie w całości. Natarcie zmierza nie na Kijów, lecz na zachód, w stronę polskiej granicy. Pod koniec tygodnia wschodnia flanka NATO się załamuje. Siły przygotowane do misji pokojowych i operacji niskiej intensywności stają teraz naprzeciw 150 tysiącom żołnierzy wroga w ofensywie z prędkością z czasów zimnej wojny. Wywiad przewiduje, że Polska upadnie w 96 godzin. W Berlinie minister obrony łamie głos w telewizji. W Paryżu Macron złości się na generałów. W Warszawie wprowadzono stan wojenny. Panikę ogarnia europejskie stolice. Gdy strach rośnie, Europa z wyczerpaniem patrzy przez Atlantyk, czekając z nadzieją. W gabinecie owalnym prezydent Trump siedzi z zespołem do spraw bezpieczeństwa narodowego, gdy ambasadorowie NATO proszą o przestrzeganie artykułu 5. Ma nieczytelną minę, ale przekaz jest jasny. To nie wojna Amerykanów. Na Kapitolu podział jest natychmiastowy i zaciekły. Republikańscy jastrzębie ostrzegają, że konflikt Stany Zjednoczone Ameryki z Rosją może doprowadzić do wymiany nuklearnej. Demokraci krytykują administrację za porzucenie sojuszników i podważenie wiarygodności Ameryki. Nastroje społeczne odzwierciedlają ten podział. Weterani z Iraku i Afganistanu okazują wsparcie europejskim siłom, z którymi walczyli na Bliskim Wschodzie. W mediach społecznościowych. Sondaże pokazują, że połowa kraju popiera niechęć Białego Domu, dopóki analitycy wojskowi nie wskażą na mapę. Jeśli Polska upadnie, linia NATO się załamie i każda stolica państw bałtyckich nagle stanie się zagrożona.
Na razie wkład Ameryki ogranicza się do tego, co Pentagon nazywa wsparciem niekinetycznym. To, co dała Ukrainie, ale w znacznie większej skali. Dostarczono dane wywiadowcze, szyfrowaną łączność, awaryjne dostawy javelinów, czołgów i systemów obrony powietrznej, lecz bez żołnierzy, myśliwców i ataku. Putin to dobrze wykorzystał. Czas ucieka, a Ameryka jest sparaliżowana przez własną politykę. W przerwie między oburzeniem a decyzją chce dokończyć to, co zaczął. Upadek warszawskiej notatki wywiadowczej następuje zbyt szybko. O godzinie 3:42 zespoły szturmowe, dowodzone przez Koreańczyków z północy, przełamują perymetr, a białoruskie wozy pancerne blokują wyjścia. 12 amerykańskich oficerów wywiadu podających się za cywilnych kontraktorów spieszy się, by zniszczyć wrażliwy sprzęt. Wszyscy znali swoją rolę, dostarczając zdjęcia satelitarne, sygnały i dane europejskim jednostkom. Przechwyceni w całości zostają przetransportowani do miejsca zbornego, głęboko na terytorium kontrolowanym przez Rosjan. Potem z Pjongjangu przychodzi rozkaz. Zróbcie przykład z tych zachodnich świń. Dajcie im nauczkę. Kamery ustawione. Jeńcy zmuszeni do uklęknięcia. O godzinie 9 rano czasu lokalnego transmisja zostaje uruchomiona na żywo. Na całym świecie redakcje wahają się przez kilka sekund, zanim przełączą się na relację. Świat patrzy, jak północno-koreańscy żołnierze rozstrzeliwują całą dwunastkę z karabinów automatycznych. Odgłosy strzałów rozbrzmiewają z głośników telewizorów od Seulu po San Francisco. Reakcja jest natychmiastowa. Amerykanie zostali publicznie zamordowani przez reżim grożący zniszczeniem amerykańskich miast. W salonach, giełdach i biurach Kapitolu ta wiadomość spada jak obuchem. To już nie jest wojna Europy, Ameryka właśnie została w nią wciągnięta. Historycy wspominają nieprzemyślaną decyzję Hitlera o wypowiedzeniu wojny Stany Zjednoczone Ameryki po Pearl Harbor. Nikt nie potrafi w pełni wyjaśnić ataku na niewinnych Amerykanów, ale wszyscy są oburzeni. Egzekucje są ciągle pokazywane we wszystkich stacjach telewizyjnych przy drugim ciosie. Ten jest niewidoczny. O 2:11 czasu wschodniego terminale handlowe na Wall Street zamarzają. Transakcje kartami kredytowymi zawodzą od Bostonu po Los Angeles. JP Morgan, Citibank i Bank of America w ciągu godziny wyłączają systemy, by ograniczyć szkody. Potem zaczynają gasnąć światła. To najgorszy możliwy scenariusz dla kraju, który jest nieustannie podłączony do sieci. Przerwy w dostawach prądu dotykają Nowy Jork, Chicago i Dallas przez awarie sieci energetycznych spowodowane złośliwym kodem. Lotniska wstrzymują loty, a służby ratunkowe wracają do radiostacji i ręcznych dzienników. Dowództwo cybernetyczne z ponurą pewnością śledzi ścieżki włamań do operatorów Główny Zarząd Wywiadowczy w Moskwie, współpracujących z północno-koreańskimi jednostkami cyberwojny w Pjongjangu. Koordynacja jest doskonała, a przekaz prosty. Rosja i jej sojusznicy mogą zabijać Amerykanów za granicą i paraliżować Stany Zjednoczone Ameryki bez oddania strzału na ich terytorium. To druzgocący cios psychologiczny, ale strategiczna błyskotliwość staje się jej własną zgubą.
Fala szoku w opinii publicznej jest natychmiastowa. Podziały partyjne znikają. Radio, telewizja kablowa i media społecznościowe żądają amerykańskiego ataku. Kongres w ciągu 48 godzin przyjmuje wspólną rezolucję upoważniającą do wojny. W obliczu groźby impeachmentu i spadku poparcia wydano rozkaz. Stany Zjednoczone Ameryki są w stanie wojny z Rosją. W ciągu 7 dni od ogłoszenia wojny amerykańskie możliwości transportowe zostają wykorzystane do granic możliwości. C-17 Globemastery nieustannie lądują na polskich lotniskach, wyładowując spadochroniarzy i pojazdy 82. Dywizji Powietrzno-Desantowej w rejonie Warszawy. Na Bałtyku lotniskowce Roosevelt i Truman zmierzają w stronę spornych wód, a ich pokłady wypełniają myśliwce F-18. Bombowce B-2 Spirit startują nocą z Royal Air Force Fairford, kierując się na cele w Białorusi i zachodniej Rosji. Dla wrogów Ameryki na Ukrainie i w Europie Wschodniej zaraz rozpęta się piekło. Pole bitwy nie obejmuje już tylko Europy. Biuro polityczne w Pekinie obawia się rosnącej roli Korei Północnej, lecz jeszcze bardziej niepokoi je amerykańska mobilizacja i zbliżanie się Stany Zjednoczone Ameryki do granic Chin. Chińska marynarka wojenna wkrótce rozpocznie defensywne patrole na Morzu Południowochińskim, śledząc amerykańskie i japońskie okręty w milczących formacjach. Ponury rozwój dla Zachodu, skupionego na europejskim polu bitwy. Gwardia rewolucyjna w Teheranie wysyła rozkazy do bojowników Hezbollahu w Libanie, szyickich milicji w Iraku i Huti w Jemenie, by atakowali cele amerykańskie i sojusznicze, gdy Waszyngton skupia się na Europie. Izrael prowadzi precyzyjne naloty na irańskie miasta, co wywołuje regionalny konflikt. Mapa świata rozpada się na cztery odrębne fronty. W Europie NATO i Stany Zjednoczone Ameryki walczą z koalicjami Rosji w Polsce i krajach bałtyckich. Na Pacyfiku marynarki Chin i Stany Zjednoczone Ameryki zbliżają się do konfrontacji, gdy zagrożone są linie zaopatrzenia Korei Północnej. Na Bliskim Wschodzie trwają wojny zastępcze z udziałem Izraela, państw Zatoki Perskiej i sił Stany Zjednoczone Ameryki. W cyberprzestrzeni globalna infrastruktura jest stale atakowana przez państwa. Wojna bardzo szybko stała się globalna. W tym chaosie temat nuklearny pozostaje tabu. Rosyjska doktryna nuklearna jest jasna. Broń nuklearna może być użyta w odpowiedzi na atak konwencjonalny zagrażający suwerenności lub integralności Rosji albo Białorusi. Gdy amerykańskie wojska pancerne zbliżają się do Białorusi, Władimir Putin widzi, że granica wyznaczona przez doktrynę staje się coraz bardziej napięta. Moskwa i Waszyngton wymieniają się pilnymi wiadomościami, ustalając czerwone linie nie do przekroczenia. Na ziemi dywizje posuwają się naprzód, a naloty uderzają coraz głębiej. Impuls wydarzeń wyprzedza dyplomację. Obaj przywódcy ryzykują, licząc, że to ten drugi zawaha się przed przepaścią. Obaj się mylą. Świat stoi na krawędzi wymiany nuklearnej. Dzień, w którym świat zmienia się na zawsze, zaczyna się od jednego rozkazu na Kremlu.
Amerykańskie zgrupowania pancerne dotarły na Białoruś, a ich czołówki znajdują się mniej niż 100 mil od Rosji. Dla Władimira Putina przekroczono czerwoną linię. Kod autoryzacyjny trafia bezpiecznymi kanałami na okręt podwodny na Bałtyku. Kilka minut później taktyczna głowica jądrowa wynurza się z wody, a jej celem jest grupa uderzeniowa lotniskowca United States Ship Gerald R. Ford. Detonacja jest apokaliptyczna i całkowicie niespodziewana. Oślepiający błysk, kolumna gorącego powietrza i 5000 Amerykanów znika w jednej chwili. Przekaz ma na celu pokazanie woli Rosji do walki konwencjonalnej, ale każdy atak na jej terytorium spotka się z odpowiedzią nuklearną. Kreml liczy, że to wstrząśnie Waszyngtonem i zmusi go do wycofania się, jak wcześniej podobne groźby wpływały na prezydentów Stany Zjednoczone Ameryki. Ale w Waszyngtonie jest odwrotnie. Gabinet owalny ogarnia furia, a media wciąż pokazują grzyb atomowy nad Bałtykiem. Wybrano nowego prezydenta, punkt bez powrotu wydaje się nieunikniony. Opinia publiczna twardnieje, Kongres żąda zemsty pod presją polityczną, a prezydent autoryzuje nuklearny kontratak. O 02:14 czasu lokalnego bombowiec B-2 Spirit z Fairford zrzuca bombę jądrową na Siewierodwińsk, rosyjską bazę marynarki, skąd prawdopodobnie przeprowadzono atak. Baza ginie w kuli plazmy i fali uderzeniowej, pozostawiając dziesiątki tysięcy ofiar. Przekroczono próg nuklearny, nie ma już łatwego powrotu. Kapitulacja to upokorzenie, eskalacja grozi zniszczeniem. Żadna ze stron nie może sobie pozwolić na zawahanie. Użycie broni nuklearnej uruchamia uśpione klauzule i plany wojenne na całym świecie. NATO w Brukseli aktywuje artykuł 5 w najsurowszej wersji, obejmującej obronę nuklearną. Wielka Brytania i Francja z własnymi arsenałami nuklearnymi namierzają rosyjskie wyrzutnie strategiczne. Zmieniają się wzorce patroli okrętów podwodnych, bombowce są uzbrajane. Wszystkie stolice NATO wiedzą już, że wspólna obrona to także wspólne ryzyko wojny nuklearnej. Wszyscy się tego bali, choć mało kto wierzył, że wydarzy się za ich życia. W Pekinie stały komitet biura politycznego stoi przed własnym koszmarnym wyborem. Wsparcie Rosji przez Chiny grozi im nuklearną konfrontacją z Stany Zjednoczone Ameryki. Porzucenie Moskwy przez Chiny oznacza świat po wojnie z amerykańską dominacją militarną w Europie i Azji. Wzmacniają obronę Korei Północnej i potajemnie wspierają zaopatrzenie Rosji, unikając jednak bezpośredniego starcia militarnego z Stany Zjednoczone Ameryki. Wymiana nuklearna między Waszyngtonem a Moskwą działa jak sygnał startowy dla długo tlących się rywalizacji. Na Bliskim Wschodzie pierwszy ruch wykonał Iran. Karam wystrzelił 4 balistyczne pociski o ładunku prawie 4000 funtów, które spadły na Tel Awiw i Hajfę.
Systemy Iron Dome i Arrow 3 przechwyciły część, lecz nie wszystkie. Skala ofiar cywilnych i zniszczeń sprawia, że biuro premiera wydaje bezprecedensowe wystąpienie na żywo. Jeśli kolejny pocisk naruszy izraelską przestrzeń powietrzną, Izrael użyje pełnych praw nuklearnych. W ciągu kilku godzin izraelskie pociski Jericho 3 są przygotowywane w silosach i na mobilnych wyrzutniach widocznych dla rozpoznania satelitarnego. Kraje Zatoki Perskiej, obawiając się odwetu Iranu i eskalacji Izraela, po cichu ewakuują cudzoziemców. Siły indyjskie i pakistańskie w Azji Południowej mobilizują się równocześnie. Południowe dowództwo Teatru Chin wysyła niszczyciele typu 55 i okręty podwodne Yuan w stronę cieśniny Malakka i północnego Oceanu Indyjskiego. Nowe Delhi przesuwa jednostki ze wschodniego dowództwa marynarki wojennej i eskadrę Su-30 modernizowany komerczeski indyjski na Wyspy Andamańskie i Nikobarskie. Islamabad, widząc szansę i zagrożenie, przesuwa dwa korpusy pancerne w stronę linii kontroli w Kaszmirze. Tymczasem Turcja wywołuje własny geopolityczny wstrząs. Ankara, powołując się na zobowiązania NATO, zamyka Bosfor i Dardanele dla rosyjskich okrętów, blokując flotę czarnomorską. Tylko te nieliczne, których nie zatopiła już nieistniejąca marynarka wojenna Ukrainy. Rosyjskie okręty zacumowane w Sewastopolu z dnia na dzień tracą możliwość prowadzenia operacji na Morzu Śródziemnym. W Azji Wschodniej japońskie niszczyciele Aegis i Patriot Phased Array Counter 3 są w gotowości wojennej, gdy Korea Północna rozmieszcza pociski balistyczne KN-23 i KN-24 z możliwością przenoszenia głowic nuklearnych. Amerykańsko-japoński pakt o wzajemnej obronie zostaje formalnie aktywowany, co angażuje zasoby siódmej floty Stanów Zjednoczonych w kolejny teatr działań. Zanim drugi grzyb atomowy zniknie, światowa gospodarka już się rozpada. Rynki globalne pogrążają się w krachu, zamknięto rosyjskie rurociągi energetyczne, a chińska produkcja przemysłowa staje. Eksport amerykańskich technologii został zamrożony przez nadzwyczajne restrykcje. Łańcuchy dostaw just in time, będące podstawą gospodarki, natychmiast się załamują. To chaos, który przeraziłby ocalałych z pandemii. Ceny ropy rosną czterokrotnie w 24 godziny. W kilka dni niedobory żywności rozprzestrzeniają się z krajów zależnych od importu, po nagłym wstrzymaniu eksportu produktów rolnych. Kontenerowce bezczynnie stoją w portach na świecie, nie mogąc lub nie chcąc przepływać przez sporne akweny. W dużych miastach strach przed kolejnym atakiem nuklearnym wywołuje panikę. Tokio rozpoczyna częściową ewakuację ludności cywilnej. Berlin otwiera swoje stacje metra jako schrony publiczne. Nowy Jork gromadzi zapasy medyczne na stadionach, szykując się na masowe ofiary.
Dziesiątki milionów uchodźców zaczyna masowo się przemieszczać. Rodziny uciekają z potencjalnych stref zagrożenia, zalewając sąsiednie kraje. Lotniska są zatłoczone przez tych, którzy mogą uciec. Autostrady zamieniają się w niekończące się korki. Dziesięciolecia współzależności gospodarczej kończą się przez groźbę nuklearnej konfrontacji. Banki blokują środki. Internet jest przeciążony cyberatakami. Globalny handel upada, zastępuje go barter i czarny rynek. Rodziny na całym świecie zbierają wodę, konserwy i broń, by przetrwać nadchodzące wydarzenia. W mniej niż 2 tygodnie wojna rozprzestrzeniła się z linii zawieszenia broni w Ukrainie na globalny kryzys. Broń jądrowa użyto w walce pierwszy raz od pokoleń, a ludzkość oczekuje kolejnego ataku. W wyniku tego konfliktu żadna ze stron nie może odnieść całkowitego zwycięstwa, ale żadna też nie zaakceptuje porażki. Ameryka wykorzystuje przewagę technologiczną i sojusze, by stopniowo osłabiać blok Rosji gospodarczo, unikając eskalacji nuklearnej. Moskwa grozi bronią nuklearną, by uniemożliwić Stany Zjednoczone Ameryki zwycięstwo, mając wsparcie Chin i Iranu. To trzecia wojna światowa, kryzys na wielu frontach. Zwycięstwo polega teraz na pokazaniu determinacji bez niszczenia cywilizacji, a nie na podboju. Po 6 miesiącach konfliktu świat pogrążony jest w ciągłym kryzysie. Użyto taktycznej broni jądrowej, a gospodarki upadły. Fronty obejmują już 4 kontynenty, ale ostateczna broń nadal jest w silosach. Jeden błąd radaru lub źle odczytane ćwiczenia mogą doprowadzić do całkowitej zagłady. Ten scenariusz pokazuje, jak regionalny kryzys może szybko stać się globalną katastrofą. Podobnie jak wybuch I wojny światowej, w naszym scenariuszu misja pokojowa w Europie wywołuje trzecia wojnę światową. Gdy zostanie przekroczony próg użycia broni jądrowej, żadna ze stron nie może sobie pozwolić na okazanie słabości.